Powodem wyjazdu nie była kariera i brak możliwości jej rozwijania w Polsce. Nie chciałem po prostu czekać, dopóki nasz kraj, Polska, osiągnie podobny poziom jak kraje zachodnie. Jest to jednak proces wieloletni.
Byłem dumny nie tyle z tego faktu, że ja jako pierwszy Polak przejmę tą fabrykę, ale generalnie z faktu, że w ogóle jako Polak będę zarządzał fabryką w Niemczech i to największą niemiecką fabryką.
Zaczynałem w Polsce, w tej samej firmie i przeniosłem się tutaj do tej samej firmy. I tutaj dział dawał mi więcej możliwości, jak chodzi o rozwój i aspekty zawodowe.
My Polacy jesteśmy troszeczkę bardziej chyba elastyczni i troszeczkę mniej nas zaskakują te zmiany i mniej stresują. Taką widzę właśnie naszą zaletę, która w połączeniu z bardzo dużą rzetelnością i sumiennością Niemców bardzo dobrze funkcjonuje.
Mamy ten lepszy start, to jest studia. Są na bardzo wysokim poziomie i to daje polskim inżynierom ten dobry start.
Jeżeli jest taka możliwość ściągnięcia ich z krajów ościennych, gdzie kultura jest zbliżona, myślę, że to jest jeden z powodów, dlaczego tak chętnie polscy inżynierowie są widziani tutaj w Niemczech.
Polski inżynier zawsze porównania, jak zrobić to jak najlepiej, jak najtańszym kosztem. Oni są bardzo chętni do nauki i bardzo otwarci na nowe pomysły.
Niemiecki styl pracy lepiej odróżnia momenty, w których się pracuje, a w których się odpoczywa.
W weekendy nie zdarza mi się pracować. Nigdy nie pracuję w domu po godzinach pracy, taką mam zasadę. Kilka razy do roku jeździmy albo na wakacje całą rodziną, albo tylko i wyłącznie, żeby łowić ryby. To moja największa pasja.
Jak zatrudniłem się w firmie, to zaczynałem grać w drużynie zakładowej. Gram jedenaście lat i już e, trzy razy zdobyliśmy mistrzostwo, jak chodzi o naszych zawodach, co jeździmy co roku na mistrzostwach. To jest ogród, co wszystko robimy tutaj. Bawimy się, tutaj szkolimy następnych talentów do piłki nożnej. Czasami zdarza się, że trzeba jednego albo dwa maile wysłać, ale to staram się, żeby to się nie zdarzało za często.
Jeżeli zdecydujemy się porównywać potencjał przemysłowy krajów rozwiniętych jak Niemcy, zauważymy, że miejsca dla dobrych inżynierów jest dużo, dużo mniej w Polsce.
Każdy taki wyjazd uczy poznawania nowych kultur, obyczajów krajów, a nie tylko pieniądze albo karierę. Tym człowiek poznaje różne kultury, różnych mentalności ludzi, to tym człowiek jest bogatszy.
Absolutnie wyjazd za granicę jest szansą na rozwój kariery i mało tego, jest konieczny do rozwoju kariery.
Jak to mawia mój obecny szef, tylko właściwi ludzie na właściwym miejscu, z właściwym nastawieniem wygrywają grę.